Szanowni Państwo, witamy na konferencji prasowej Wspólnoty Samorządowej Powiatu Wołomińskiego. Zaprezentujemy dwa tematy. Po pierwsze kwestię projektów Wspólnoty Samorządowej i samorządowców Powiatu Wołomińskiego dotyczącego Karty Dużej Rodziny. O karcie w gminie Zielonka będzie mówił burmistrz Grzegorz Dudzik i przewodniczący struktur powiatowych Wspólnoty Samorządowej Adam Kopczyński oraz odpowiadamy na pytania dotyczące dzisiejszej sesji. O głos proszę, proszę o zabranie głosu Adama Kopczyńskiego.
Proszę Państwa, e, Wspólnota Samorządowa Powiatu Wołomińskiego postanowiła zająć się takim problemem społecznym, jakim jest e, polityka prorodzinna. Nie robią tego najwyższe władze w naszym kraju, więc próbujemy zrobić to oddolnie. Na dzisiejszą konferencję przygotowaliśmy dla takie oświadczenie, które, jeżeli Państwo pozwolą, nie jest długie, odczytam, a następnie Państwo otrzymają go w wersji papierowej i elektronicznej. Może to ułatwić Wam pracę. Doceniając trud wychowania i opieki nad dziećmi, rozumiejąc znaczenie rodziny w życiu państwa i narodu, Wspólnota Samorządowa Powiatu Wołomińskiego rozpoczęła wdrażanie programu Karta Dużej Rodziny. Jako pierwsza program uruchomiła gmina Zielonka. Zachęcamy wszystkie samorządy naszego powiatu do uruchomienia programu na terenie każdej gminy. Jako Klub Radnych Wspólnoty Samorządowej Rady Powiatu Wołomińskiego deklarujemy podjęcie niezbędnych działań, aby również samorząd powiatowy przystąpił do programu i zaproponował pakiet do Karty Dużej Rodziny. Jakie są cele naszego programu? Celem tego programu Karty Dużej Rodziny jest kształtowanie pozytywnego wizerunku rodziny wielodzietnej, promowanie modelu rodziny z dziećmi, umacnianie rodziny oraz wspieranie rodzin wielodzietnych w wypełnianiu ich funkcji, poprawa warunków materialnych i wzmocnienie kondycji rodzin wielodzietnych. Kolejnym celem jest zwiększenie dostępności członków wielodzietnych rodzin do zajęć organizowanych przez placówki samorządowe. Przewidujemy również zorganizowanie takiego programu partnerskiego, partnerzy programu. Jako partnerów zaprosimy do udziału w tym programie podmioty gospodarcze z szeroko rozumianej sfery handlu i usług. I reasumując, chcielibyśmy stwierdzić, że duża rodzina zasługuje na szacunek i jest powodem do dumy.
Proszę o zabranie głosu burmistrza miasta Zielonka, który wprowadził w swoim mieście projekt i Karty Dużej Rodziny. Proszę bardzo.
Bardzo się cieszę, że ta inicjatywa się rozrasta na powiat.
Karta Dużej Rodziny w Zielonce pojawiła się także dzięki współpracy ze Związkiem Dużych Rodzin trzy plus, czyli organizacją pozarządową skupiającą duże rodziny, rodziny wielodzietne. Organizacja to, ta promuje wprowadzanie w Polsce kart dużej rodziny, czyli taki samorządowy program wsparcia rodzin wielodzietnych. Wprowadziliśmy kartę dużej rodziny podczas sesji styczniowej tego roku. Zgłosiło się już, złożyło już wniosek o wydanie karty piętnaście rodzin, w sumie dla dziewięćdziesięciu osób. Największa rodzina, która zgłosiła się, zgłosiła przystąpienie do programu, to jest rodzina dwunastoosobowa, czyli, czyli rodzina z dziesięciorgiem dzieci. Także jesteśmy bardzo zadowoleni. Miesiąc minął od wprowadzenia karty. Dziś już wydawaliśmy dziewięćdziesiątą kartę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za udział w konferencji. Jeśli są pytania, to prosimy o indywidualne pytania. Możemy też odpowiadamy na pytania dotyczące dzisiejszej sesji. Dziękuję bardzo.
Czy ewentualnie konsultowany był ten pomysł już z innymi włodarzami, z innymi gminami?
Proszę o odpowiedź Adama Kopczyńskiego.
Czy na początku kadencji wspólnota samorządowa, jako licząca się siła polityczna na scenie naszego powiatu, pracując nad programem na kadencję, uznała, że jednym z najważniejszych problemów jest zajęcie się sprawami rodzin i jest to jeden z naszych elementów programu. I w tej sprawie odbyliśmy spotkanie z takim liderem, który w Polsce jest prekursorem Karty Wielkiej Rodziny, z burmistrzem gminy Grodzisk Mazowiecki, panem Grzegorzem Benedykcińskim, ponieważ Państwo wiecie, mamy w powiecie ośmiu wójtów i burmistrzów ze wspólnoty samorządowej na dwunastu. I tutaj na tej sali właśnie odbyło się spotkanie, była prezentacja, było zapoznanie się z całą problematyką i jednoznaczna decyzja, że będziemy wdrażali tą kartę na terenie całego powiatu. Zachęcamy oczywiście również wójtów, burmistrzów, którzy, jestem przekonany, nie są ze wspólnoty samorządowej, na pewno do tego programu przystąpią. Będziemy ich w każdym bądź razie do tego przekonywali. Na pewno warto, na pewno warto i rozmawiamy.
Bardzo dziękujemy za udział w konferencji.